Hello, my lovely students! Witam serdecznie uczniów klas ósmych. Dzisiaj oczywiście kontynuujemy e, nasz podręcznik. Skończyliśmy dosłownie, moi drodzy, na stronie sześćdziesiątej dziewiątej. E, Tutaj e, wyrażaliście, e, udzielaliście rad oraz prosiliście o rady. Natomiast dzisiaj em, lećmy dalej z kolejną stroną. So please open your books on page seventy. Otwieramy na stronie siedemdziesiątej. Please write down also the topic. So open your notebooks as well. And today's topic, welcome to Adventure New York. Dzisiaj będziemy e, troszeczkę mówić o miastach. Na początek Nowy Jork, który oczywiście jest miastem w e, Stanach Zjednoczonych. Natomiast e, później porozmawiamy trochę o dużych miastach w Polsce. Ok. Dobrze. Zaczynamy, moi drodzy, od zadania pierwszego na stronie siedemdziesiątej. Na razie nic nie piszemy absolutnie. Mamy tutaj pewien plakat. Plakat, który przedstawia nam takie chyba najbardziej znane rzeczy z Nowego Jorku. Jest tu chociażby jest tu chociażby Statua Wolności, The Statue of Liberty. Mam nadzieję, że każdy kojarzy coś takiego jak Statua Wolności, która znajduje się w Nowym Jorku. Mamy też tak zwane Yellow Cab, tak, czyli żółte taksówki, które są chyba tylko i wyłącznie w Nowym Jorku. Wszystkie taksówki są w żółtych pojazdach. Mamy też między innymi Empire State Building, tak? No mamy różne rzeczy, które kojarzą się jak najbardziej z Nowym Jorkiem. Przynajmniej mam taką nadzieję, że wam się kojarzą. No i mamy tutaj zadanie pierwsze. What does it suggest you can do in New York? Tak? Patrzymy na ten plakat, no i co tutaj można robić w tym Nowym Jorku? Ano, można coś dobrego zjeść. Jak widzicie, mamy też tutaj noodles, tak? Czyli makaron, nudle. Można zwiedzić różnego rodzaju miasta. Mamy drapacze chmur, mamy Empire State Building, tak? No mamy mnóstwo rzeczy, które możecie zobaczyć w Nowym Jorku. No i mamy tak, famous buildings and sites, tak? Czyli znane jakieś budynki, zabytki, people and activities, tak? Czyli ludzie i czynności, tradition and history, czyli tradycja, historia, means of transport, środki transportu, no i food and entertainment, czyli jedzenie i rozrywka. What could you include on a similar poster advertising a large city in your town, in your country? Czyli co moglibyśmy zamieścić na przykład na jakimś mieście, które kojarzy nam się z Polską, tak? Znaczy, które jest w Polsce, nie kojarzy nam się z Polską, tylko jest w Polsce. Ehm, na przykład w Warszawie, co mogłoby być? Na przykład zamiast tutaj e, Statuy Wolności, no mogła być na przykład Syrenka chociażby, prawda? Albo nie wiem, albo kolumna Zygmunta. E, zamiast tutaj wielkich jakichś drapaczy chmur, tak, mogło być Stare Miasto, gdzie są wszystkie takie zabytkowe kamienice i nie tylko. Ehm, czy mamy jakieś taksówki takie specjalne w Polsce? Chyba nie. Natomiast jakieś zabytkowe tramwaje na przykład mogłyby być. No, dużo rzeczy tak naprawdę, tak? Trzeba by było się zastanowić nad historią i trzeba było spojrzeć, co jest takie najbardziej konkretne w Warszawie chociażby, czy Krakowie, na przykład smog, tak? I tak dalej. No mnóstwo rzeczy. Smog i smok, tak? Smog i smok. E, Także różne rzeczy można by tu było wrzucić na plakat taki, który obrazowałby jakieś miasto w Polsce, jakieś większe miasto w Polsce. No ale na razie zajmiemy się Nowym Jorkiem. Um, so, let's do exercise two. Więc zapisujemy sobie zadanie drugie, strona siedemdziesiąt. So please write down exercise two, page seventy.
Uh, in your notebook, match each statement from one to five with a statement from A to E that has a similar meaning. Czyli będziemy teraz łączyć zdania od jeden do pięciu ze zdaniami od A do E, te, które mają podobne znaczenie, tak? Czyli są, te zdania są takimi synonimami dla siebie, ok? No to co, spróbujcie sami na początek, od jeden do pięciu czytamy te zdania, czytamy te zdania, no i próbujemy dopasować, ok? Tutaj stopujemy film. Dobra, mam nadzieję, że zrobiliście. Lećmy. Ok, let's do that later then. Um, it's C, let's not deal with that now. Czyli ok, let's do that later then, czyli ok, zróbmy to później. E, to jest to samo co let's not deal with that now, czyli nie zajmujmy się tym teraz. Nie zajmujmy się tym teraz. Ok. Number two. We can see what our friends and family think. Okay, and it's similar with A, let's ask people we know. E, czyli możemy zobaczyć, co sądzą nasi przyjaciele oraz rodzina. No i mamy to samo w A. Zapytajmy ludzi, których znamy, tak? Okay. I didn't really want to go there. It's the same as E. I wasn't even keen on <laughs> visiting it. Czyli nie chciałem tam naprawdę pojechać. To samo, co nie chciało mi się tam odwiedzać, tak, tego miejsca. E, I went nearly everywhere on foot, the same as B. I did a lot of walking, czyli wszędzie praktycznie doszedłem na, no, na, na nogach, tak? E, no, mnóstwo się nachodziłem, dużo się nachodziłem. No i ostatnie, I can't wait, it's the same as I'm really looking forward to it, czyli nie mogę się doczekać, tak samo nie mogę się doczekać, tylko inaczej powiedziane, ok? Więc te wyrażenia i te wyrażenia znaczą prawie że to samo. E, oczywiście proszę, żebyście sobie dopasowali tak te wyrażenia od jeden do pięciu, z, od A do E, no i przetłumaczyli na język polski. Przed chwilą, przed chwilą Wam to przetłumaczyłem, więc myślę, że to będzie bardzo proste. Ok, i to było zadanie drugie. No i teraz zadanie, moi drodzy, trzecie. Tutaj będzie nagranie, w trakcie którego usłyszycie dwukrotnie dwa teksty e, i w, za, w zdaniach od jeden do pięciu, czyli tutaj w tych dwóch zdaniach, tych, tych dwóch tekstach pierwszy tekst, drugi, tak, macie trzy pytania do pierwszego, dwa pytania do drugiego tekstu.
Track twenty-six.
E, trzeba będzie odpowiedzieć A, B lub C, ok? E, więc zapisujemy sobie exercise three, page seventy. E, please do numbers from one to five. Robimy cyfry od jeden do pięciu. Czytamy zdania i jak już przeczytacie, to oczywiście słuchamy nagrania. Let's go.
One.
So, what are we going to put on this poster, Rosa? It needs to be something different if we're going to win.
Yes, but it can't be too different, Paul. I mean, we need to put some traditional sights on it. How about a famous church?
Good idea. I'll look for a good picture. And how about a big shopping centre to show something more modern?
Yes, I like that idea. You concentrate on finding those. I think we need something to show the food.
Definitely. Can you do that?
Yes, and while I'm looking, I'll try to find some pictures of people. You know, smiling and looking friendly.
Great. Well done. I think that's the most important thing, to show how warm and welcoming we are.
Two.
John has just come back from his first visit to Poland. So, John, what were your impressions? Was it what you expected?
Well, I didn't know much about Poland, to be honest, but a few things surprised me. Public transport was clean, comfortable, and more modern than I thought it would be. It was a great place to have a conversation too, and while I was traveling around, I found a lot of people who were willing to speak English. Thankfully, since I can't speak a word of Polish. But most of all, I appreciated the chance to walk around the towns. That's something I love doing, and in some places in Poland you can see nearly everything on foot. I don't know why, but I wasn't expecting the number of cafes and places for younger people. Also, the young people were dressed very fashionably. It was a great place to be. There was a young feel about the place.
Ok. Jeżeli e, raz Wam nie starczyło, a powinniście słuchać zawsze dwa razy, no to minuta czterdzieści tam sześć wcześniej, tak, i będziecie mogli spokojnie sobie jeszcze raz to posłuchać. E, no dobrze, zaznaczajcie odpowiedzi, mam nadzieję, że będziecie mieć OK. Tutaj stopujemy film, ogarniamy. Mm, dobrze. So, what do Paul and Rosa agree to, agree on, and it's also, and it's of course C, including both old and new things. Uh, Paul likes Rosa's idea about B using pictures of people. Number three, Paul and Rosa are B designing a poster, right? Uh, I tekst drugi. During this visit, John C did a lot of walking. John tries to A show that he enjoyed his trip to Poland. Okay? I to były poprawne odpowiedzi. Dobrze. I zadanie czwarte. E, exercise four, right? Write down exercise four. E, musimy tutaj wybrać poprawną odpowiedź, tak? E, próbujemy sami. Za chwilę będziecie wybierać ze mną. Oczywiście zapisujemy. Zadanie czwarte od jednego do pięciu cyfry. Ok? And let's go. We visited all the traditional sites when we went to Rome. Ok? Czyli odwiedziliśmy wszystkie zabytki, kiedy byliśmy w Rzymie. The people in our country are warm and welcoming to visitors, right? Czyli ludzie w naszym kraju są bardzo mili i przyjaźni dla odwiedzających. The young people were dressed very fashionably, okay? Czyli młodzi ludzie byli ubrani bardzo modnie. A lot of people were willing to speak English. Czyli bardzo dużo ludzi chce rozmawiać po angielsku. And the last one, it's very easy to get around on foot. Bardzo łatwo em, dostać się wszędzie, chodzić wszędzie po całym mieście na nogach normalnie, tak? Spacerować. Ok. I zadanie piąte będzie waszym zadaniem, które mam nadzieję zrobicie.
Sobie na spokojnie, samodzielnie. Do you agree with, the, with what John said about Poland? Think about the ideas below. Tak? Czyli czy zgadzamy się z tym, co było w nagraniu, co powiedział John o Polsce? Mówił, że transport publiczny, czyli wszystkie tramwaje i tak dalej, są bardzo czyste, wygodne i nowoczesne. People who can speak, że jest dużo ludzi, którzy potrafią mówić po angielsku. Sightseeing on foot, że zwiedzać najlepiej na, na nogach, tak? Cafes and other places for young people, że jest mnóstwo kawiarni i miejsc dla młodych ludzi. Fashionable people, że ludzie ubierają się modnie. Hmm. Napiszcie dosłownie dwa, trzy zdania, czy zgadzacie się z jego opinią i czy uważacie właśnie, że tak jest w Polsce, tak jak tutaj, albo może nie uważacie, może uważacie, że jest zupełnie inaczej. Ok, thank you very much for today. See you next time. Goodbye.